An elegant weapon for a more civilized age.
Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nizon, a dzisiaj ze mną.
Ostat siemka.
No i gramy, pogrywamy sobie w Battlefield 3 kanały.
Kanały, zespołowy deathmatch.
Tak, akurat taka mapka weszła, to zagramy. No.
Na Team Deathmatchu jest ona strasznie malutka, więc polecamy ją, jeżeli ktoś chce ostro poekspić.
No.
Ach.
Mi jakoś na razie idzie. Jakie? 4 na 1 jak na razie mam. Coś tam idzie.
Ogólnie to wbiliśmy teraz, w środku rundy.
No powiedzmy mniej więcej.
Ach.
No i co? No i ogólnie nagrywamy to na oba kanały. Więc możecie to nagranie zobaczyć na obu kanałach, na Ostata i na moim.
<clears throat> W zależności od waszej perspektywy.
Co?
Jakiej chcecie.
Oczywiście lepiej u mnie, nie wiecie. Nie?
Nie, bo u mnie.
Jo, ty tam jak lamisz.
No ja nie lamię.
<laughs> Jak nie? Ała, po co ja tu zleciałem w ogóle? Jak ja nie jestem nawet snajper, dobra. No właśnie. Snajper. Lol. Gratuluję, masz 5 na 5.
Dzięks. Prawie swojego zabiłem.
Rzucaj te granaty. O, i tam jest snajper.
Ach, ach, ach. I jeszcze
Trzeba go tak... A, nie trafił mnie. Trzeba go tak...
mogę was zainformować, że jeżeli chcecie, możecie wysłać mi zaproszenie na Skype. Skype oczywiście znajdziecie na moim kanale. Możecie ze mną pograć, jeżeli chcecie, to możecie też ze mną nagrać.
Ta.
Z nim też, jeżeli wstawi na Skype, na <laughs> YouTube swój Skype.
Mogę podać.
Lub piszcie nam na priv, na PW.
Tylko wiecie, głos w miarę ogarnięty. Nie musicie być po mutacji, ale wiecie. Bez przesady.
Macie być ogarnięci.
Ta.
Ajajaj.
Milion naboi na jednego kolesia. Jej.
<laughs> Ogólnie to próbowaliśmy jeszcze wcześniej nagrać, ale coś nie wypaliło.
<laughs> Nie pykło.
A teraz do mnie spamują na Battlelogu.
On mnie zabili. Snajperzy, oczywiście. Sufle snajper. Coś mi się to nie podoba. Dobra, rzućmy sobie tu granata.
Tu granata, o tam ktoś biegnie. Wojtek.
Granatnik na hardkorze do broni to...
O, dostał ktoś. Lol.
Oj, zabiłem kogoś, sorry. Co ja napisałem?
Sorry.
Nie, bo mi się te pomieszały.
Lol.
No i teraz zrobię dla was poradnik. Jeżeli wam też się zamieni na z, klikacie Ctrl i Shift. Już Y będzie Y i będzie Y, a Z będzie Z.
<laughs> Y będzie Y. Y będzie Y.
A Z będzie Z. Jeżeli też wam się tak pomiesza, to łapki w górę za pomoc.
No super poradnik.
Co?
Wykorzystam go.
Nie ma za co.
Dzięki. Pochwalę się kolegom, że umiem takie triki.
Jak się w dół strzela, to tak gdzieś... Ach. Jak celownik na boki skacze.
Kurde.
Zamiast do góry, to na boki. Kampią.
Wiem właśnie. Gdzie? Wiedziałem, nie? Ale ładowałem.
No nie no.
Limit 2. 2 snipers max. O, widzę, że tu już się kończy, bo już muzyczka nawet się zaczęła. To już widzę, przegrywamy.
Ja mam grę za cicho, żeby słyszeć. A jest.
What the fuck? Nie, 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 nie. No jasne. O Jezu, ale słabo. Dobra. Nie wiem, gramy jeszcze jedną rundkę. Takie krótkie.
Ta, zagramy.
Takie krótkie wyszło. Nawet niecałe 8 minut.
No bo jak mówiłem, weszliśmy w trakcie rundy.
No.
To jest chyba, nie wiem, 80 tych kwiatów.
No właśnie, dobra. Tłumik płomieni jej odblokowałem. Karabin szturmowy.
Brawo. Brawo.
Dzięki. Jestem zdolny.
Spacja, jeżeli to coś nadało.
Dobra. <clears throat> Odznaczenie. Zadania. Jakby ktoś się pytał, to mamy po Battlefield Premium. Nie było.
Więc możecie z nami zagrać na każdym dodatku.
Tak.
Bezproblemowo. A tak w ogóle to możemy porozmawiać o tym nowym dodatku, który wyjdzie w marcu.
Tak, tak. No, endgame. No, zapowiada się bardzo ciekawie z tego, co widziałem w trailerach.
Mhm. Już było zaprezentowane, już nam zaprezentowali mapy. Mi się strasznie podoba ta śnieżna.
Co? Mi się ogólnie wszystkie mapy podobają i w ogóle mi się to podoba, że dodadzą skutery. To przejmowanie, wiecie.
Cztery krosy chyba.
<laughs> Dobra, myli już mi się plącze język. No i że będzie można na nich, wiesz, przejmować flagi, nie?
Rozumiem.
Będzie można przenosić do bazy flagi. To też może być bardzo ciekawy tryb.
O, oczywiście, no.
Zawsze, urozmaicenie zawsze jakieś jest.
Capture the flag. No i jeszcze jeden tryb.
No, no.
Bitwa powietrzna.
O, no to też jest bardzo fajne. Też bardzo ciekawe. Właśnie tylko czekam właśnie na ten tryb, bo już po prostu ja lubię bardzo latać samolotami, nie mówię, że potrafię, ale chociaż można się, wiesz, tak pobawić, nie?
Poduczyć.
No.
<laughs>
Ja tu mam zeza.
Ja tu wyłączę ten czat, bo mi strasznie przeszkadza w tej rozdzielczości.
No.
Jeżeli to ty, to cię reanimuję. Stój.
No, dobrze, no to ja. Dzięki. Ale jesteś miły.
Ogo.
Ale spóźniony dźwięk reanimacji miałem, dobra. Czyżby ktoś tu był? Tak, był ktoś. Kurde, nie wiem, w kogo strzelać. Tam jest snajper, tam jest szturmowiec. Nie wiem, w którego strzelać. No. Musiał mnie mu zabić, znaczy.
Jak ci tam idzie?
No jakoś powoli. Jakoś leci. 3 na 1. No nie, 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 granat. Dobra, przeżyłem.
Ajajaj, L96 to snajperka.
Tata mnie też właśnie na tej mapie najbardziej denerwują snajperzy, nie? A, wiedziałem! Chciał mnie z noża. Nie ma tak dobrze.
To ja teraz zagram snajperem. Zobaczymy.
To graj.
Jak mi to wyjdzie.
Masz tam granata. Dobra. Nie, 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 nie. Kurde, nie dostał. A, mnie tam nie ma, koleś. Nie wiem, z której strony przyjdzie. Aha. Czyli z tej.
Ach, nie umiem grać.
Dobra, i ogólnie ostatnio z czego będziemy ogólnie nagrywać jeszcze razem serię? Może powiemy.
Jeżeli zakupię Far Cry 3, co nastąpi niedługo,
Dwójbój, jej.
około tydzień, to będzie oczywiście multi lub co-op. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, czy multiplayer, czy co-op.
No. Tak. I co tam jeszcze? Możliwe, że Counter Strike może też nagramy. Na pewno Minecrafta, nie? Survival Gamesa. Bo widzę, że ludzie lubią to oglądać, więc możemy nagrać.
I jest szansa z Medal of Honor Warfighter, chociaż te bugi to
No, też jest szansa. Posiadamy, więc możemy zagrać.
oczywiście nic się nie marnuje.
Oczywiście też piszcie, z czego możecie. Może piszcie, z czego jeszcze chcecie, może serię. Możemy, nie wiem, dostosujemy się najwyżej, nie?
No.
Teraz to mam czas do nagrywania, więc...
No. Możemy na przykład jeszcze Lola nagrywać, tylko ja muszę go ogarnąć, bo coś mi nie chodzi, ale...
Zepsuł se.
Można ogarnąć.
Tak w ogóle to on zaczął grać w Lola, potem mnie namówił.
O. Kurde, kurde.
Aż tu sam sobie zepsuł Lola i nie mam z kim grać teraz. Więc jak chcecie, to piszcie do mnie na pewno mogę z kimś zagrać.
Oj, troszkę cię laguje, wiesz? Ale dobra, to zaraz minie.
Tak, bo mi ping wzrósł do 700.
No coś ci ostatnio tak widzę. Nieciekawie. Kurde, no znowu plecy. Nieładnie. Jak ci tam idzie? 3-4, oj, ostat coś widzę. Z tym pingem ciężko masz.
Mhm.
O, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Coś mi wywala router albo coś.
Dobra. Chciałem kolesia z noża, ale nie pykło.
Sąsiad kradnie neta.
Co? Nie będę się bawił z nożem, bo po prostu nie ma sensu.
<laughs> A ja się kuszą pobawię.
Już lepiej wszystko na żywca. Tak, kusza. Kusza też w miarę fajna broń, tylko wiesz, trzeba umieć w ogóle strzelać, nie? Bo jak leci, no to opada.
Jeszcze to przeładować.
I trzeba ogarnąć.
No zależy od jakiego używasz tego pocisku.
No.
Ajaj. Snajperski akurat. Zauważyłem, że im dalej, tym większy damage, jakby nabierał prędkości.
No.
Coś w tym stylu. Ale ogólnie można różnie używać.
O, tam biegł snajper, kurde. Kurde, nie zauważyłem snajpera. Tam się najwyżej. Znowu plecy, co chwilę dostaję plecy. O, pierwszy.
Z C4 też są dobre.
Tak. No. Co my jeszcze możemy wam tu powiedzieć ciekawego? Ciekawego to może nic. <laughs>
<laughs>
Aha, i ogólnie jeżeli chcecie jakieś intro, no to Ostat robi intra, więc możecie pisać śmiało. No shit, znowu. Mi Ostat zrobi z każdemu, nie? Za suba.
Co?
No i...
Czasem nawet za free.
No, patrz. Jaki dobry człowiek. No, the fuck.
Jupi. Gdzie oni są?
Oni są tam...
Kamper w trawie! Snajper ja. Ej, wiesz co? Ja miałem kuszę wyciągniętą, nie? Ej, czemu?
No.
Zabity przez admina, co jest?
No, znowu. Nie wiem, może tu jakie zasady. Sniper limit max 2. Tu, dobra, no po angielsku. Czyli może być max na serwerze dwóch snajperów, czyli grasz snajperem teraz?
Ta.
Czyli jest już w naszym teamie dwóch snajperów i nie możesz nim grać.
Aha, to trochę głupio. Ale to tylko jak się zabije ze snajperki, bo tak to gram.
A wiesz, z jednej strony głupio, ale wiesz, jeżeli jest właśnie... What the fuck, no nie. Mała mapa i dużo snajperów, to wiesz. To też lipa w miarę. Co chwilę dostajesz ze snajperki w plecy na przykład. I ci będą kampić wszędzie, gdzie można.
<laughs>
I gdzie nie można.
Się pobawię G5-3.
Spoko.
G5-3 chyba tak. <clears throat>
Ło, nie umiem rzucać granatów. <laughs> Nie, co jest? Spadły mi FPS-y i padły.
Ja!
O.
Czemu ja tak robię?
U nas jest jeden snajper, widzę. Rzucimy tu im granata. Rzucimy im... Oj, nie mam już granatów. Ale dupa. Widzę, że tutaj ich dużo biega. Nie, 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 spadnij. Będę tu bardziej od góry kampił. Wiedziałem. No znowu snajper. No i o tym mówiłem. Snajperzy, no.
Ajajaj. Myślę, że ktoś tam stoi, wystrzeliłem RPG.
O, oni teraz tutaj się... Kurde, jestem na ich plecach jak coś. No bodajże zaraz mnie zjedzie snajper.
Ech, to jest Team Deathmatch, to się spawn zmienia.
No ja wiem.
Teraz mi się wyświetliło, że każdy z naszego teamu ma ten
Kurde. Kurde, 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 napieprzają.
pierwszy level.
Napieprzają we mnie tutaj, widzę. Snajperzy i nie snajperzy.
Co?
Kurde, o jest, mam go. Okej, czy ktoś jeszcze tutaj?
A jak tam sądzisz o Medal of Honor Warfighter?
O shit. No, ogólnie gra bardzo fajna. Ale ja już bardziej, wiesz, przyzwyczaiłem do BF-a, bo wcześniej wyszedł. No ale ogólnie dobrze się gra, klasy są fajne. Czyżbym się zbugował? Klasy fajne, bronie też bardzo fajne. No.
Jeszcze urozmaicenie celownikami.
No, no, no.
Tylko mnie zdenerwowało to, że raz wyczytałem na jakimś forum.
No, mów.
Już nie będą poprawiane błędy.
Dlaczego? Czy pisało coś tam?
Na ten temat czemu jeszcze nie jest napisane, jest tylko napisane, że żadna aktualizacja już nie wystąpi do Medal of Honor, więc wszystkie błędy, które są teraz, mają zostać.
Nie!
Ale to może zostać jeszcze zmienione.
No.
Bo to jest...
No to szkoda, nie? Bo zauważyłem, że tam dużo w miarę błędów jest do poprawki, ale... Kurde, no znowu.
Ja między innymi wypadałem przez...
Dobra.
Okej, kto wygrał? My oczywiście.
No i tutaj właśnie skończymy nasz pierwszy odcinek Zagrajmy w Battlefield 3.
Multiplayer. <laughs> Nie single.
Tak. 12, 20 na 13 staty. Widzę, że słabo w miarę mi poszło, bo przez tych snajperów i oczywiście co chwilę plecy dostawałem. Ale no cóż. Czasami masz się szczęście, czasami pecha.
No ja mam 7-10.
No to, ale z tym pingiem, co ja miałem, to...
No, no. No dobra.
A ty nie masz w ogóle pingu. <laughs>
No wiem, fajnie, kreseczka. No dobra, no to co? Kończymy.
No to na razie.
No to cześć wszystkim.